Co według Ciebie jest tańsze? Jedna jednouncjowa Britannia czy 10 Brytanii o wadze 1/10 uncji? Odpowiedź jak zawsze brzmi: to zależy. Jeśli możesz pozwolić sobie od razu na zakup jednej jednouncjowej monety, to będzie ona lepszym wyborem niż 10 monet o wadze 1/10 uncji. Natomiast jeśli planujesz inwestować systematycznie, lepszym rozwiązaniem będzie wybór 10 monet o wadze 1/10 uncji niż czekanie, aż uzbierasz na jedną jednouncjową monetę. Nie wierzysz? Sprawdźmy. Kupując systematycznie 1/10 uncji Brytanii każdego miesiąca od stycznia do października ubiegłego roku, finalna kwota wyniosłaby 10 273 zł. A jakby to wyglądało w przypadku zakupu jednej jednouncjowej monety w październiku, a więc po 10 miesiącach, kiedy udało Ci się w końcu uzbierać na jej zakup? Wówczas za jednouncjową Brytanię zapłacilibyśmy 10 587 zł, a więc ponad 300 zł więcej. Nadal uważasz, że nie warto inwestować w małe produkty? Zostań z nami po więcej informacji na temat inwestowania w złoto.